Cześć, witam Was na moim kanale. Słuchajcie, widzę, że ogląda nas troszkę osób tutaj z zagranicy, no i w tym również Polaków, którzy po prostu na co dzień już mieszkają za granicą, chociażby w krajach Unii Europejskiej, a powiedzmy do Polski przyjeżdżają raz na jakiś czas, czy żeby odwiedzić tutaj swoich bliskich, znajomych, czy załatwić jakieś sprawunki. No i dzisiaj powiemy, dlaczego w przypadku jakiegokolwiek kontaktu z policją no należy jednak podawać adres zamieszkania w Polsce. Zapraszam na odcinek. O kontaktach z policją mówię wtedy, gdy się popełni jakieś wykroczenie. A chodzi o to, że wobec osób, które nie mają stałego adresu zamieszkania lub miejsca pobytu na terenie Polski, można stosować wobec nich tzw. postępowanie przyspieszone w sprawach wykroczeń. W związku z tym taka osoba na przykład nie dostaje mandatu do zapłacenia i tak dalej. Tylko w oparciu o artykuł 45 paragraf 1 Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia policjant może taką osobę zatrzymać celem, jak to się mówi, niezwłocznego doprowadzenia jej do sądu, który będzie rozpoznawał jej sprawę w sprawie o wykroczenie. Z tym, że to zatrzymanie w celu tego niezwłocznego doprowadzenia do sądu może trwać nawet do 48 godzin. Więc nawet za głupią pierdołę no, możecie sobie spędzić noc na dołku, nawet jeżeli się wdacie w pyskówkę z policjantem, a wyjdzie, że nie macie stałego miejsca pobytu czy adresu zamieszkania na terenie Polski. Więc no, są tego przesłanki do stosowania takiego postępowania przyspieszonego. W takiej sytuacji doradzałbym jednak nadpodanie jako miejsca zamieszkania czy jako tego miejsca pobytu adresu waszych rodziców, jeżeli tak jest jeszcze na terenie Polski. Zwłaszcza w sytuacji, jeżeli ktoś się wdał w pyskówkę z policjantem, no to policjant no, może nie mieć skrupułów, żeby powiedzmy taką sobie osobę zatrzymać i tutaj odprowadzić do sądu. Natomiast jeżeli to będzie w godzinach wieczornych, no to niestety trzeba będzie się liczyć z tym, że jednak się spędzi piękną, uroczą noc na komisariacie. Z tym, że też taka uwaga, to postępowanie generalnie w sprawach przyspieszonych stosuje się jedynie wtedy, gdy sprawca takiego wykroczenia został przyłapany przez policjanta na gorącym uczynku. Też przy tym zatrzymaniu przez policję to jakby troszkę obok chciałbym również Wam wskazać, że takie zatrzymanie na podstawie artykułu 45 Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenia jest możliwe również, gdy nie można ustalić tożsamości danej osoby, czyli jak tutaj mamy tutaj przy legitymowaniu chociażby, jeżeli na powiedzmy żądanie policjanta i tak dalej nie okazujecie dowodu tożsamości, no to popełniacie tutaj wykroczenie z artykułu 65 Kodeksu Wykroczeń. Z tym, że tutaj chodzi bardziej o podanie dokumentu umożliwiającego ustalenie tożsamości bądź danych pozwalających na jego ustalenie, więc co jakiś czas to się nawet tutaj przewija w komentarzach na temat właśnie, czy mogą Państwo odmówić podania danych, czy odmówić podania dowodu tożsamości takiemu funkcjonariuszowi.
No ja bym tego odradzał, no bo Państwo również mogą być w tym wypadku zatrzymani, przewiezieni na komisariat, a po co sobie w takich wypadkach robić dodatkowo nerwów? Najlepszą sytuacją, najlepszą tak naprawdę strategią w jakimkolwiek właśnie kontakcie z policjantem, funkcjonariuszem policji, nawet jeżeli jesteście wzburzeni, to jest zachowanie spokoju. No i nawet jeżeli się nie zgadzacie z taką interwencją, z interpretacją, no to spokojne rozmawianie i spokojna rozmowa. W ten sposób no, nie dajecie w żaden sposób takiemu funkcjonariuszowi do stosowania wobec Was takiej bardziej zdecydowanej postawy, czyli na przykład użycia środków przymusu bezpośredniego chociażby. Natomiast jeżeli w trakcie rozmowy już się zaczyna przewijać taki komunikat, że jeżeli Państwo się nie zastosują do polecenia funkcjonariusza, to użyje wobec Was środków przymusu bezpośredniego, no to dla własnego bezpieczeństwa lepiej się do tego dostosować, najwyżej potem pisać. No i potem jedynie takie czynności najwyżej po prostu skarżyć. No i to jest takie bardziej rozsądne podejście. Natomiast jeżeli przez całą interwencję zachowujecie spokój, generalnie jesteście opanowani i tak dalej, no to nie dajecie żadnej podstawy do stosowania bardziej zdecydowanych działań. A później to otwiera Wam się cały już wachlarz możliwości prawnych, z których można skorzystać, więc tyle na ten temat. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, dajcie w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Jeżeli podobał Wam się materiał, chcielibyście, żeby więcej powstało materiałów na ten temat, zostawcie subskrypcję, a ja pozdrawiam.